Witajcie moi drodzy. Dzisiaj no nieco inna sceneria, ale wybaczcie mi, na dworze jest już mega, mega zimno. Dzisiaj pierwszy raz już w dzień mamy temperaturę ujemną. Do tego tak bardzo mocne wiatrzysko, więc już przebywanie na zewnątrz no nie należy do najprzyjemniejszych. A ja, że tak powiem, tak jak obiecałem Wam ostatnio, chciałem razem z Wami przejrzeć ptaki, które planuję dać na wystawę okręgową i pokazać Wam, czym się kieruję przy tym. No nie oszukujmy się, patrzę na to, lubię uczestniczyć w ocenach. Ostatnią wystawę praktycznie całą spędziłem przy ocenach, przy tym przyglądałem się, na co sędzia zwraca uwagę. Już od jakiegoś czasu na to, że tak powiem, zwracam uwagę. Interesuje mnie to, jest to na pewno też dodatkowa jakaś fajna, fajna rzecz w tym naszym hobby. Wstępnie, powiem szczerze, nawet tych gołębi jeszcze nie przeglądałem, dopiero co je złapałem, przyniosłem i sobie teraz przejrzymy, w jakiej kategorii i ewentualnie czy w ogóle wszystkie pójdą, czy może za chwilę znajdziemy jakąś wadę, która wyeliminuje któregoś z tych ptaków. <clears throat> Wstępnie mam wybranych 6 sztuk. Wiadomo, jest tam troszeczkę więcej tych gołębi, które złapałyby te limity na wystawę. Aczkolwiek zaczniemy od tego, od tych 6 tutaj ptaszków i na nich poprzestanę. Myślę, że to są takie ptaki, które u mnie no, wyróżniały się w tym sezonie. Tak jak w zeszłym sezonie, pamiętacie, <clears throat> wystawiłem 4 ptaki i tutaj w tym momencie chciałbym obalić pewien mit, bo wiele osób mówi i powtarza cały czas, że nie daje gołębi na wystawę, bo to gołębie jakoś źle na nie wpływa, są rozkojarzone, zmiana miejsca, jeżdżą tu i tam. No to ja chciałem powiedzieć tak. W zeszłym roku na wystawę ogólnopolską dałem 4 sztuki. Dałem 3 sztuki w standardzie i jednego w sporcie. W sporcie wiadomo dałem starego szpaka 148 na emeryturę, jak już szedł, więc ostatni raz się załapał. Był w oddziale najlepszy bodajże w D i tak pojechał w tej kategorii.
A jeśli chodzi, oprócz niego były jeszcze trzy samice. Była andaluska, to jak pamiętacie, ci co oglądają, wygrała tą wystawę. No i aktualnie jest samica po lotach. Zrobiła kilka lotów, w tym bardzo ciężką 500. Jest. Dodatkowo była olimpijska dwunastka, wówczas w standardzie była wystawiona. No jakby na to nie patrzeć, samica ciągle jest. I samica w tym roku jest najlepszą lotniczką okręgu. Nie przeszkodziło. Dodatkowo <clears throat> była też 632 roczna wystawiona w kategorii standard. No i ona aktualnie również jest. No i ja ją za chwilę pokażę i pokażę Wam, jakie wyniki wykręciła w tym roku. I wystawa w niczym absolutnie jej nie przeszkodziła. Więc ja moim zdaniem ten mit powinniśmy obalić. Dlaczego biorę pierwszą olimpijską? No to pierwszy raz tutaj powiem na kanale. Olimpijska dwunastka, pomimo to, że tak jak wiemy, olimpijskie numery były w 2019, tak więc ona aktualnie ma 3 lata. I jako trzylatka w tym roku jest najlepszą lotniczką okręgu, wiadomo, najlepszą lotniczką oddziału i bodajże szóstą albo siódmą lotniczką regionu. No i oficjalnie z tego miejsca pragnę Was też poinformować, że w wieku 3 lat już dziewczyna idzie na emeryturę. Ja powiem tak, szukać, kupować, nie wiadomo jakie gołębie. Jeżeli ma się u siebie w stadzie coś takiego, takiego lotnika, powiem tak, klasyfikację do wystaw aktualnie, tu się posłużę ściągą. Olimpijska dwunastka tak, w kategorii A jest szósta w oddziale, w kategorii B pierwsza, w kategorii D pierwsza, w kategorii H druga, w kategorii I jest druga i w kategorii W, czyli wyczyn, jest najlepszym lotnikiem oddziału. Czyli znowu ma 3 razy najlepszy wynik, 2 razy drugi i raz szósty. I tak jak możemy tu spojrzeć, w kategorii A, czyli krótki dystans, jest szósta, w B średnim jest pierwsza, a na przykład w kategorii I jest druga. W kategorii D ogólnie jest najlepsza. Tak więc samica absolutnie na każdy dystans radziła sobie wszędzie. Nie wiem jeszcze, w jakiej kategorii ją wystawię, ale ją myślę wystawię gdzieś w sporcie. Aczkolwiek wiadomo, one są tam później jeszcze oceniane. Ja myślę, że ona będzie oceniona naprawdę super. Teraz na koniec <clears throat> zrzuciła dwie lotki jednocześnie. Ona nie karmiła młodych, ona była tylko po sezonie, wychowywała, znosiła jajka, że tak powiem. Naprawdę samica bardzo miła w dotyku. Nie ma, pomimo tylu lotów, nie ma ani jednego uszczerbku. Coś, co jest bardzo ważne. Sędzia bardzo zwraca uwagę na każdy uszczerbek na piórze.
Więc tych uszczerbków, gdzieś jakaś urwana końcówka, jakieś pióro węższe i tak dalej, no to automatycznie odejmuje punkty. Pierwsze punkty wiadomo są za postawę, gdzie sędzia sobie spogląda na gołębia, jak on stoi, jak on się prezentuje. Ona akurat prezencję ma bardzo ładną, ona bardzo fajnie stoi w poziomie. Czyli to jest taka ogólna ocena. Później jest budowa kośćca, ona też jest pod tym kątem bardzo ładnie zbudowana, nie jest jakaś głęboka, jest fajnie wszystko w jednej linii. Budowa umięśnienia, ona również plecki, wszystko bardzo ładnie trzyma. Jest to u niej bardzo tak symetryczne. Jeżeli chodzi o umięśnienie na skrzydle, również bardzo prawidłowe, też drży tutaj nam dziewczyna. Upierzenie, tak jak mówię, młodych nie karmiła, jedynie mówię, znosiła jajka. Też widzę, że jeżeli chodzi o upierzenie, nie ma najmniejszej skazy. Ona przy okazji ma bardzo, bardzo fajne oczko. No i tak jak mówię, ona zostaje, ona pójdzie w kategorii jakiejś sportowej. Też to nie są jakieś wyniki, żeby tą wystawę wygrywać, ale na pewno na koniec pójdzie sobie w jakiejś klasyfikacji sportowej. Tam może również powalczyć o ocenę za wygląd. No i oficjalnie dla Was dzisiaj przedstawiam, że dziewczynka wędruje do gołębnika rozpłodowego. Już u mnie zostaje na stałe. Drugim takim lotnikiem, gdzie tu się jeszcze waham, czy pójdzie w jakiej kategorii, jest samczyk 356. Tak jak pamiętacie, samczyk jest najlepszym lotnikiem oddziału, jeżeli chodzi o samczyki. Jest to półbrat starego szpaka, mają wspólnego ojca. On również nie miał okazji karmić młodych i w związku z tym już fajnie kończy ostatnie piórko. Tak jak u niego tutaj na tym skrzydle nic nie widać. No i tutaj jest delikatnie, tak jak widzimy, pokażę Wam, pierwsze lotko ma krótsze. Czyli coś tu się wydarzyło w trakcie lotu, że to pierwsze lotko ma krótsze. Jeśli chodzi o całość upierzenia, wygląda bardzo dobrze. Tak jak nieraz niegołębie mają tą <clears throat> pierwszą lotkę zaokrągloną, tą drugiego rzędu, mają ją taką przepaloną. <clears throat> Na to sędziowie raczej uwagi nie zwracają. No, będę się bardzo wahał, w jakiej kategorii go wystawić, bo korci mnie, szczerze mówiąc, wystawić go w standardzie. On również jest bardzo ładnie zbudowany. To jest też taki nieduży samiec, ale bardzo fajnie umięśniony.
Powiem szczerze, bardzo fajne upierzenie. Ja nie wiem, mówię, nie stosuję tych żadnych środków przy pierzeniu, a te ptaki naprawdę wyglądają moim zdaniem elegancko. <clears throat> Jeżeli chodzi o niego, to on w kategorii B, w kategoriach sportowych jest drugi, zaraz za olimpijską, w kategorii D jest czwarty, w kategorii H jest piąty, w kategorii I jest szósty i w wyczynie jest też drugi, zaraz za olimpijską. Więc myślę, że chłopak, no, gdyby nie olimpijska, to też dwie klasyfikacje by wygrał, bo w B i w wyczynie jest drugi. Też bardzo fajny samczyk, aczkolwiek on jeszcze dalej będzie latał. Mam po nim teraz w połączeniu właśnie z olimpijską też mam córeczkę zostawioną do rozpłodu. No zobaczymy, co z tego wyniknie. Ale on, myślę, nawet jeżeli pójdzie w kategorii sportowej, to w standardzie również się obroni. Takie moje zdanie. Trzecim gołąbkiem, który pojedzie na pewno, jest ta ota pani, czyli 632, roczna samica. To jest córka Gabiego. Ona pojedzie na 100% w kategorii tym razem sportowej. Jako młoda pojechała w standardzie. Tam też miała bardzo wysokie miejsce, bardzo fajnie już była oceniona. Pobrudziła się troszeczkę dziewczynka, ale ona też równie dobrze mógłbym ją wystawić w standardzie, bo naprawdę na upierzeniu absolutnie nic nie widać. Jest też bardzo fajnie wypierzona, okrąglutka, fajniutka. Piórka są naprawdę krystaliczne. Ona też jest może ciut głębsza, ale jest to harmonijne. Bardzo fajnie umięśnione plecy, bardzo fajnie umięśnione skrzydełko, więc ona jest naprawdę mega. I powiem tak, samiczka roczna i ona aktualnie już w tym roku jako roczna jest najlepszą roczną w kategorii do wystaw, ale pomimo tego, że jest roczna, to ma aktualnie drugie miejsce w kategorii A w oddziale. Więc pamiętajmy, kategoria A do wystaw to jest 10 konkursów z 2 lat. Ona jest tylko roczna. Roczna i już bardzo fajny wynik zrobiła. Tak jak mówię, wiadomo, w jakiej kategorii pójdzie, bo pójdzie w kategorii rocznej i tutaj liczę, że ona może jechać na, jeżeli, no nie jestem pewny, z tego co wiem, to ma szansę jechać na wystawę ogólnopolską. Zobaczymy. Na pewno dziewczynka w tym roku pokazała, że <clears throat> w sprincie no jest dziewczynka mega. I teraz obejrzymy jeszcze sobie dwie samice, trzy samice w sumie.
Co do jednej się waham. Co my tutaj teraz mamy? O! Aktualnie mamy samiczkę 224. 224 to jest moja stara weteranka i ona aktualnie w tym roku jest bardzo wysoko w kategorii I. Miała swój sezon życiowy, była bodajże piątą albo szóstą lotniczką oddziału. Jeżeli chodzi o pierzenie, to też ma zrzucone akurat dwie ostatnie lotki. Na upierzeniu nic nie widać, aczkolwiek zawsze bardzo lubiłem tą samicę pod kątem standardu. Ona bardzo ładnie jest zbudowana. Też kolejny raz mówię, bardzo mocne plecy. Jakby ktoś chciał w jedno piórko ogon, to też nawet ma. Chociaż ja na to aż tak nie zwracam na to już uwagi. Bardzo fajne ma to wykończenie, aczkolwiek u niej już widać ten wiek i widać to, że ona ma tych kilometrów sporo. Ma lekko mostek, na mostku delikatne jakieś już skazy. Coś, co ona ma, co by trzeba było na pewno, ona ma lekko obrośnięte nogi. U większości sędziów, mi się wydaje, że ogólnie tak jest, upierzenie na nogach jest błędem. Dlatego jeżeli dajecie w kategorii standard, to takie piórka przed samą wystawą warto obskubać. Nic się im nie stanie, one zaraz odrosną, a tak dzień, dwa przed wystawą najlepiej te pióreczka delikatnie wyrwać i też na pewno troszeczkę podniesie to ocenę. Tak więc mówię, ona, jeżeli chodzi o upierzenie, myślę, że jest super. Albo w kategorii sportowej pójdzie w tej I, albo pójdzie w kategorii standard, jeszcze nie wiem. Tutaj też bardzo piękne oczko. Jak mówię, nie jestem znawcą oka, broń Boże, to ona ma naprawdę rewelacyjne. Następna również dziewczynka, którą sobie tutaj wytypowałem. Dziewczynki na razie wybitnie brudne. Wiadomo, na wystawę to są myte nóżki i tak dalej, żeby się prezentowały. Stawiana kąpiel. Samica, którą myślę, że na pewno wystawię w standardzie, to jest moja 488. To jest córka takiej rozpłodowej samicy 901. One bardzo ładnie siadają, zwłaszcza już później na ten długi dystans, to tam naprawdę robią robotę. Po tej 901 jest w tym roku, <clears throat> jest już tutaj kilka, między innymi 224 też jest po 901, więc to jest taka naprawdę samica, która daje naprawdę bardzo fajne młode. No i już tutaj widać starsze lotniki.
I tu mamy 388. Myślę, że ona pójdzie w kategorii standard. Nie ma żadnej skazy na żadnym piórku. Jest bardzo ładnie zbudowana. Harmonijna, okrąglutka, fajna samica z bardzo mocnym mięśniem. Tak jak mówię, ułożenie moim zdaniem wszystko super. Plecki, tak jak widzimy po raz kolejny, taki sam gołąb. Ona jest taka, mówię, płaska, fajniutka, mówię, dla mnie jest mega poukładana. Dodatkowo ona potrafi się tak zaprezentować. Jak stoi, to naprawdę wygląda bardzo, bardzo ładnie. No i myślę, że ona w tym roku pójdzie sobie na wystawę w kategorii właśnie w standardzie. Niech się pokaże sędziemu, niech on ją oceni, bo wiadomo, możliwe, że ja czegoś nie widzę, a on coś dojrzy, czy coś, jeżeli chodzi o kościec, czy może właśnie o tą prezencję, może to nie ma być taka, jak ja uważam, więc po to mamy sędziego, żeby on nam to ocenił. Jeżeli jest taka możliwość, czemu nie skorzystać? A samiczka też ładnie latała w tym roku 11 miejsce, 20 chyba 4 i 26. Też kilka konkursów ładnych zrobiła, więc niech jedzie, niech się zaprezentuje. I została nam jeszcze jedna, którą w sumie złapałem teraz na koniec. Nie wiem, czy ona się będzie nadawała. 476 to jest też trzyletnia samica. No i ona już nie pójdzie. I ona nie pójdzie, ona z tego ostatniego lotu tutaj miała problem. Bo i ona wróciła wtedy, pamiętacie, nagrywałem Wam bez ogona. Już przede wszystkim widzę, że ten ogon przez to, że był wyrwany cały, już wygląda słabo. No i wcale się nie dziwię, bo to jednak cały ogon odrastał naraz. I ona tutaj ma delikatną skazę na trzecim piórku. Tu też u góry już widzimy, to piórko jest wyszczępione. Ogon już też nie wygląda tak, jak wyglądać powinien. I tutaj znowu to trzecie lotko jest krótsze. Więc to ewidentnie w rękach sędziego by ją zdyskwalifikowało. Więc ona na pewno na wystawę nie pójdzie. Dziewczynka przy okazji bardzo podobna do olimpijskiej, zwłaszcza z głowy. Nie ma w nich żadnego pokrewieństwa, a są bardzo, bardzo podobne. Jeszcze pamiętam rok temu to się dobrze musiałem przyjrzeć, która jest która, zwłaszcza że obie są z tego samego rocznika. Więc obrączka ta sama, a nawet strzałeczki przy oczach mają te same. Tak więc, tak jak widzicie, przy Was teraz wyłapałem, że ona nie pójdzie na wystawę. Zobaczymy, jak się to u niej, mówię, odbije w przyszłym roku, bo mówię, to jeżeli chodzi o upierzenie, nie ma większego problemu tutaj, ale mówię, ten ogon, jak to wpłynęło później, bo to pierzenie miała takie zaburzone, dałem jej później wychować te dwa młode. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu.
Tyle. Tak jak widzicie, przy Was 5 gołębi wytypowanych do wystawy. A co będzie, okaże się na początku grudnia. Wystawa u nas okręgowa jest bodajże 10-11 grudnia. Organizowana przez oddział Sieradz 2. Tam będę, bo już mam, że tak powiem, zapewnione, że będę tam całą sobotę. Będziemy też tam robić zdjęcia. Jeżeli któryś z hodowców gdzieś w okolicy ma ochotę wykonać sobie te zdjęcia, które my tutaj wykonujemy, to serdecznie zapraszam na miejscu. Wówczas będzie łatwiej, bo wówczas ja to mogę zrobić. I takie pamiątkowe zdjęcia dla siebie, swoich pupili można jak najbardziej wykonać. Tyle na dziś. Pooglądaliśmy ptaki, oceniliśmy, czy się nadają, czy się nie nadają. Wyłapaliśmy te, które się nie nadają. I tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do następnego odcinka. Cześć.